Siemanko widzu, witam Cię z parku o godzinie 6:30 rano w drodze na giełdę staroci do Mysłowic. Dawno, moi drodzy, nie było takiego odcinka z tych właśnie giełdowych grzebaczy, więc w tym momencie, moi drodzy, mamy jesień, godzinę 6:30 rano, więc pomyślałem, że czas wrócić do odcinków, które tak bardzo lubicie, czyli grzebanko w starociach, moi drodzy. Stwierdziłem też, że biorę się tak rano właśnie o tej 6:30, bo ostatnio jak kiedyś jeździłem, to pomimo iż na Mysłowicach wystawiają się dość późno handlarze, bo z reguły tak o godzince 7, 8, tak ci, którzy wystawiają się właśnie o tej 6, ta garstka zawsze jest już z rana przebierana, więc myślę, że zobaczymy, co będzie teraz. Może coś się uda jednak tak wczesnym rankiem wyrwać. Widzicie, jeszcze jest noc, jeszcze się latarnie, moi drodzy, świecą. Słonko, moi drodzy, dopiero wstaje. Tak więc wczesnym rankiem idziemy, moi drodzy, troszkę pogrzebać, coś może znaleźć ciekawego. Także nie przeciągając, ja idę, widzimy się już na miejscu. Tak więc, moi drodzy, mamy 20 października, 7 rano, godzina jest, moi drodzy. I zaczynamy sobie grzebanko, polowanko. Jak widzicie, 7 rano to jeszcze nie jest czas, żeby w Mysłowicach coś większego było rozłożonego. Niemniej jednak coś się, moi drodzy, już tutaj rozłożyło, także szukamy.
Przy placu miarki, tak?
Tak.
Gdzie ta wiertarka mała?
To mało, ale tam jeszcze są dodatkowe te.
Co?
Na wiertarkę, a mam takie dodatkowe. Jaka cena?
200.
Cześć! Macie ten motor?
Nie no, ale nie chcę.
Dobrze, no. Aha. Coś ciekawego. Trzymaj to.
Rok jest najporządniejszy, nie znam lepszego.
Ale mi się na szczęście kończy teraz, no i nie chcę na ten wężej, wiesz o co chodzi. W styczniu.
Every passing day, the winds might blow stronger. Joy to light the way to keep the reminder. Every passing day, the winds might blow stronger. Joy to light the way to keep the reminder. And yours, there is no end in sight for us, nothing could measure the kind of strength inside our hearts. It's all connected. We're all together in this love, don't you forget it. We're all connected I'm yours forever. There is no end in sight for us, nothing could measure the kind of strength inside our hearts. It's all connected. We're all together in this love, don't you forget it. We're all connected in this love.
Sala to chyba nie wejdzie.
Chiny narobili tego. Co się dzieje? Co się dzieje?
Mariusz! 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 Za 3 dychy, bo ja chciałem 4.
Co?
Za 3 dychy, bo ja chciałem 4.
Nie mogę im zabierać szczęścia, nie?
No nie. A ten przedłużacz ile? Ten ile?
Ten 20 zł.
On jest podświetlany.
Działa.
Dobra, biorę.
Czy nie wiem, czy on jest podświetlany, ale działać na pewno działa.
A to co to jest?
To jest do ćwiczenia nadgarstka.
O, dla gitarzysty to by się przydało.
Ty jesteś tam?
Tu jesteśmy razem.
Ja zaraz wrócę. No, tak jak mówię, on coś ma tam, to jest taki na części.
Tego pada wziąłeś, tak? Od niego? Ciekawe, że działa, bo też myślałem, ale...
Świeci, działa. A czy... A teraz na przykład <coughs> dźwięki wydaje, a nie odpala.
Nie, ja jestem nie po sobie nic.
Ale oko do Małgorzy? Nie, nie.
Także moi drodzy, ja jestem już po giełdzie staroci w Mysłowicach. Coś tam się wyrwać udało. Połaziłem, moi drodzy, dawno takiego odcinka nie było. Niektórzy tam się domagali strasznie. Kiedy będzie odcinek z giełdy, kiedy będziesz coś grzebał, kiedy będziesz coś wyrywał w ogóle. No moi drodzy, kwestia była taka, że naprawdę mam sporo rzeczy, więc jakoś nie paliło mi się, żeby pójść, ale ciepło, jesienny poranek, 6:30 rano, moi drodzy, się wybrałem, jeszcze ciemno. Także przeszło się, połaziło się, moi drodzy, kawki się napiło. Coś ciekawego się nawet udało wyrwać od mojego kolegi dobrego tam, co przy kracie jest. Jak go tam zobaczycie, znajdziecie, zapraszam Was do niego, tam sobie zobaczyć, co on tam fajnego ma, bo czasami są fajne, fajne ciekawostki u niego. No i cóż, moi drodzy, tyle z ględzenia, przechodzimy do pokazania tego, co tam sobie, moi drodzy, wygrzebałem na tych starociach. Także, drodzy moi, pierwszą rzeczą będzie rewelacyjna książka, którą będę mojej córce czytał, czyli, moi drodzy, Plastusiowy Pamiętnik. Kto czytał kiedykolwiek, moi drodzy, taką lekturę w szkole podstawowej? Ja czytałem, były to, moi drodzy, te czasy, kiedy to była lektura, nie wiem, czy jeszcze jest, ale wtedy była. To bardzo fajna książka, moi drodzy, o bardzo fajnym plastelinkowym ludziku.
Udało się też, moi drodzy, wyrwać z książeczek taką rewelacyjną wersję Pinokia w twardej oprawie z Walta Disneya. Jak widzimy, ten klasyczny, moi drodzy, Pinokio. Bardzo też fajnie się to, moi drodzy, prezentuje ta książeczka. Także jak widzicie, fajnie ilustrowana, ładna, zadbana. Bardzo fajna, moi drodzy, książeczka. I tyle, moi drodzy, z książeczek. W tym momencie przechodzimy do płytek. Mamy tak, moi drodzy, z Gwiezdnych Wojen dwa soundtracki. Soundtracka z epizoda pierwszego i soundtracka, moi drodzy, z epizoda trzeciego. Ten tutaj, widzicie, jest sobie jednopłytową wersją. Ten tutaj, moi drodzy, to jest wersja dwupłytowa. Tu jest płytka 1, tam jest płytka 2. Nie będziemy teraz tam jakoś się do tego dostawać. Fajne, ponieważ są to wydanka, moi drodzy, z tego co tam doczytałem, z plakatami chyba. Zaraz sobie zobaczymy, czy jest to plakat. Tak, moi drodzy, widzicie, jest sobie tutaj plakat, także jest całkiem, całkiem w porządku. Kolejną rzeczą, moi drodzy, będzie Tomb Raider trzeci. Fajne wydanko, ponieważ wiadomo, jest to wydanie angielskie, ale ma taki, moi drodzy, myk, jak taką właśnie od Sony polską, moi drodzy, instrukcję. Są to bardzo fajne rzeczy, ponieważ kolekcjonerzy polskich gier z polskich dystrybucji bardzo sobie cenią te właśnie instrukcje polskie w grach do PlayStation 1. Oczywiście, jak mówiłem, jest to wydanko, moi drodzy, z polskiej tutaj aż z angielskiej dystrybucji, jeżeli chodzi o okładeczkę, natomiast ma taki polski tam element w postaci tej właśnie instrukcji. Lecimy dalej. Moi drodzy, dwie giereczki na konsolę PlayStation 4. Mamy tutaj Extinction <laughs> czy Extinction, tak to się tam przyda, to wiadomo, oraz The Surge, moi drodzy, z polskiej wersji językowej. Tutaj mamy jedną taką właśnie sobie, moi drodzy, i taką drugą sobie też, moi drodzy, mamy. Następnie mamy sobie Sacred dwójeczkę. Sacred dwójeczka z polskiej wersji językowej, polski znaczek, polska wersja. Jest sobie komplecik, moi drodzy, z okładeczką, z książeczką, ze wszystkim z polskiej dystrybucji. Następnie na PlayStation 3 jest Pro Evolution Soccer 2017. Te Pro Evo są na PS3 jeszcze dość cenione, te właśnie od 2015-16 w plus. To jest jeszcze fajne, ponieważ jest z polskiej dystrybucji. Jak widzimy, My Club, zestaw startowy, moi drodzy. Także jest tutaj polska dystrybucja. Oczywiście wiadomo, gra jest po angielsku, bo w polskiej wersji nie wyszła. Następnie mamy Heavenly Sworda w platynowej edycji, ale moi drodzy, fajne, bo także jak widzicie jest z polskiej dystrybucji. Niebiański miecz, moi drodzy, niebiański miecz. Kolejną rzeczą będzie Project Zero, moi drodzy. Z dystrybucji oczywiście full pełnej angielskiej, tu jak widzimy sobie. Niemniej jednak gra nie posiada instrukcji, ale teraz jest dość trudno te Projekt Zero, więc jak najbardziej warto było sobie, moi drodzy, przygarnąć. Następnie Łap Małpy, moi drodzy, Ape Escape, to jest część druga. Jedynka się pojawiła na konsolę PlayStation 1. Także, moi drodzy, jest to z polskiej tutaj dystrybucji, jak widzimy. I tutaj jest to full komplet. Mamy sobie, moi drodzy, instrukcję. Mamy sobie instrukcję, jak widzimy.
Także jest to całkiem fajny komplecik. Instrukcja jest w polskiej wersji, widzicie przycisk, poruszanie się, także jak najbardziej jest spoko. Kolejną rzeczą będzie, moi drodzy, Dragon Quest część 8 na konsolę PlayStation 2, platynóweczka, ale jak widzimy jest full angielskie wydanko, także też całkiem przyjemnie. Wersja oczywiście nie ma książeczki, niestety platynóweczka jest, płytka w fajnym stanie, także też jak najbardziej fajny wyryw. I kolejną rzeczą będzie, moi drodzy, God of War, Bóg Wojny w polskim, moi drodzy, tłumaczeniu, czyli Kratosik na tutaj, moi drodzy, na froncie. Fajnie, ponieważ też z polskiej dystrybucji. Największa z greckich tragedii, moi drodzy, komplecik z instrukcją ze wszystkim. Instrukcja oczywiście także, moi drodzy, polski, jak widzicie, akurat się fajnie otworzyło, polska wersja i sama płytka, moi drodzy, fajnie, ponieważ jest w stanie praktycznie rewelacyjnie idealnym, ze znikomą ilością jakichkolwiek zniszczeń. I ostatnią rzeczą będzie, moi drodzy, co to Kart Racer. Dość rzadka gierka, jeżeli chodzi o tą serię co to. Dość fajne wyścigi, coś na wzór Mario Karta, bądź ewentualnie Crash Team Racing. Jest tutaj sobie, moi drodzy, angielska dystrybucja. Gra wygląda dość, dość ładnie, dość przyjemnie, można grać 4 osoby. Niestety nie ma ona instrukcji, niemniej jednak jest to dość fajny kąsek, bo nie jest on zbyt często spotykany, także bardzo, bardzo fajny, moi drodzy, wyryw. Że tu macie, moi drodzy, wszystko, co się udało wyrwać, ale słońce pada dziwnie, nie? Także tak się to, moi drodzy, prezentuje. I poza tym, moi drodzy, jeszcze kupiłem sobie 3 rodzaje batoników pakowanych po 5 sztuk, Twixy oraz tam jakieś z Milki takie czekoladowo-truskawkowe bądź Oreo. Także, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że docenicie to, że powstał odcinek, który dawno nie pojawił się na kanale, czyli właśnie z polowania na giełdy staroci. Mam nadzieję, że zostawicie coś po sobie, jakąś łapkę w górę, bądź w dół, jeżeli się nie podobało, subskrypcję, komentarz, będzie mi bardzo, moi drodzy, miło, bo naprawdę idziemy grubo, już jest ponad 1000. Dziękuwa za wytrwanie do końca i widzimy się w kolejnym materiale. A ja kończę moją herbatkę z serduszkowego kubeczka, moi drodzy, bardzo dobrą, rozgrzewającą. Tak więc, cześć.